Smalec z ciecierzycy. Potrzebne będą ugotowana ciecierzyca. Może być ze słoika lub z puszki. Cebula, masło, olej, liście laurowe i ziele angielskie, majeranek, sól oraz pieprz. Cebulę obierz i pokrój w kostkę. Do rondelka lub na patelnię wlej olej i dodaj masło. Możesz zamiast zwykłego masła użyć masła klarowanego. Jeśli chcesz, aby smalec był wege, pomiń dodawanie masła. Dodaj cebulę, wymieszaj i smaż na małym płomieniu. Teraz dodaj przyprawę. Ziele angielskie, liść laurowy i majeranek. Wymieszaj i smaż na małym płomieniu na kolor złoto-brązowy. Zdejmij rondel z palnika, wyjmij ziarna ziela angielskiego i liście laurowe. Ciecierzycę zblenduj w wysokim naczyniu. Stopniowo dodawaj ostudzoną cebulę. Dopraw solą i pieprzem. Blenduj wszystko na gładką masę. Jeśli chcesz, możesz zastąpić ciecierzycę białą fasolą z puszki. I gotowe. Smalec najlepiej smakuje podany z chrupiącym chlebem i ogórkami kiszonymi. Możesz go przechowywać przez kilka dni w lodówce.